Witajcie, z tej strony Baron z kanału OnlyGames kropka p l. Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Na początek może małe wyjaśnienie, dlaczego vlogi w ostatnich tygodniach się nie pojawiały. Jak pewnie doskonale wiecie, śledząc mój kanał, staram się produkować również recenzje najnowszych produkcji, czyli winien jest po prostu okres przedświąteczny, kiedy to tych tytułów ukazuje się naprawdę dużo. No i ja, starając się dostarczyć Wam wideo recenzję najnowszych hitów, po prostu musiałem trochę przystopować z vlogami. Doba niestety nie jest z gumy, mam ograniczone możliwości czasowe ze względu na to, że przecież normalnie pracuję, a swoje materiały nagrywam w wolnym czasie. No a jako, że przecież trzeba również ograć te wszystkie nowe tytuły, nie zapominając również o retro, które Wam dostarczam od czasu do czasu, po prostu musiałem chwilowo przystopować z vlogami, natomiast możecie być pewni, że w najbliższym okresie trochę się to zmieni. Planuję więcej vlogów i więcej sesji typu Q and A na moim kanale, zatem możecie się spodziewać tego typu materiałów w większej liczbie, myślę, w najbliższym czasie. No ale przejdźmy już do meritum. Tym razem tematem vloga jest temat powracający jak bumerang od dłuższego czasu, mianowicie zastanowimy się nad tym, czy konsole coraz bardziej zaczynają przypominać pecety, albo właściwie czy już stały się powoli pecetami w innym opakowaniu. Temat ten powraca właściwie od lat, myślę, że od panowania PlayStation dwa oraz pierwszego Xboxa, kiedy to te konsole po raz pierwszy miały w sobie dyski twarde, albo przynajmniej można było dokupić do P S dwa dysk twardy. Natomiast Xbox oczywiście posiadał takowy już w zestawie w konsoli. No i od tamtej pory pojawia się jak bumerang to pytanie, czy konsole za bardzo nie zaczynają przypominać pecetów, no i czy to nie jest minus, biorąc pod uwagę to, że kiedyś przecież mieliśmy do czynienia z maszynkami typu plug and play, mogliśmy sobie włożyć kabel do telewizora i oczywiście chwycić zapada i zacząć grać, natomiast w chwili obecnej oczywiście nie jest to już tak oczywiste. Spróbujemy zatem zastanowić się nad tym całym tematem, no i oczywiście ja mam nadzieję, że Wy podzielicie się również swoimi przemyśleniami pod tym vlogiem w komentarzach. Dajcie znać oczywiście, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Natomiast ja oczywiście swoimi przemyśleniami postaram się w ciągu najbliższych kilku minut podzielić. Przede wszystkim muszę powiedzieć, że dla mnie tak, konsole coraz bardziej zaczynają przypominać pecety, no i myślę, że najbardziej jest to widoczne w tym, że niestety masa gier, które ukazują się na rynku, są patchowane, to znaczy musimy czekać na tak zwany day one patch, czyli po kupieniu gry w sklepie wcale nie oznacza to, że będziemy mogli sobie bezproblemowo włożyć płytkę do konsoli i zacząć grać, bo najczęściej niestety trzeba ściągnąć bardzo dużego patcha jeszcze z serwisu sieciowego danej konsoli, no i dopiero zacząć komfortowo grać. Oczywiście nikt nie powiedział, że nie można grać bez tego patcha, natomiast zdarzały się już przypadki, kiedy bez patcha tytuł okazywał się praktycznie niegrywalny, co oczywiście nie powinno mieć absolutnie miejsca. Sztandarowym przykładem myślę, że jest Assassin's Creed Unity z poprzedniego roku, który bez patcha po prostu prezentował się tragicznie. No i cóż, ci, którzy nie mają dostępu do sieci, myślę, że musieli swoje odcierpieć, kupując ten tytuł. Swoją drogą bardzo szybko zaczęły się pojawiać na aukcjach internetowych oferty sprzedaży Unity ze względu na to, że po prostu część graczy nie akceptowała takiego stanu rzeczy, no i nie chciała się bawić po prostu z patchami, czy też męczyć się z niedopracowanym tytułem. Niestety coraz więcej gier pojawia się na rynku, które są właśnie niedopracowane. Twórcom zwyczajnie nie starcza czasu, a wydawcy, nie chcąc przekładać swojego tytułu na kolejne miesiące, po prostu wypuszczają praktycznie tytuł w beta wersji, natomiast starają się jeszcze załatać go właśnie takim patchem, łatką przed samą premierą. Nie jest oczywiście tajemnicą to, że gra w tak zwany złoty status przechodzi na długo przed wydaniem. Tak naprawdę zanim pojawi się w sklepach ponad miesiąc, już musi być ukończona, także twórcy starają się ukończyć swój tytuł przynajmniej do stadium grywalnego, no a później przez ten miesiąc jeszcze wprowadzają poprawki, które ukazują się w Day One Patch. No i myślę, że jest to bardzo niekorzystne zjawisko. Drugi temat, przez który coraz bardziej konsole upodabniają się do pecetów, to jest to, że niestety twórcy, a właściwie producenci konsol zdecydowanie chcieliby, żeby wiązać swoje nowo zakupione gry z daną konsolą. Na szczęście na razie to nie przeszło, bo Microsoft, mając takie plany, zebrał spore cięgi po jednym z E trzy, no i firma wycofała się z tego typu rewelacji. Przypominam, że mieliśmy mieć do czynienia z bardzo ograniczonym rynkiem gier używanych, to znaczy konsola, gra miała być przypisywana do danej konsoli i praktycznie nie mogliby, nie moglibyśmy je, mieć możliwości jej odsprzedaży, co oczywiście zostało zlinczowane przez wszystkich fanów na większości for internetowych i serwisów społecznościowych. No i firma musiała się z tego pomysłu wycofać. Natomiast nie oszukujmy się, giganci będą chcieli z czasem do tego pomysłu powrócić i niestety wiązać gry z danymi konsolami. Od lat dzieje się tak już na Steamie, kiedy przecież kupując grę w pudełku często wcale nie dostajemy nawet nośnika, tylko kod do ściągnięcia gry ze Steama. No i dla mnie jest to bardzo nieciekawe zjawisko, bo przecież nie możemy mieć pewności, że za kilkanaście czy za kilkadziesiąt lat coś takiego jak Steam w ogóle będzie dalej istniało. Szkoda, że wydając swoje ciężko zarobione pieniądze dostajemy jedynie kod jakiś wirtualny do pobrania gry ze sklepu sieciowego, natomiast nie dostajemy gry w fizycznym, na fizycznym nośniku. Ja zdecydowanie jestem fanem retro konsol, no i retro gier, gdzie mieliśmy do czynienia po prostu z grami, które się kupowało i byliśmy ich dożywotnimi właścicielami, odpalając taką konsolę nawet za pięćdziesiąt lat. Oczywiście zakładając, że dalej będziemy mogli ją odpalić, bo równie dobrze telewizory mogą takiego sygnału nie obsłużyć, no ale jest to temat na innego vloga. Myślę, że odpalając taką grę nawet za pięćdziesiąt lat bez problemu będziemy mogli w nią pograć, co często nie jest wcale tak oczywiste. No i ja przez to właśnie staram się kolekcjonować głównie gry na konsolę, natomiast odpuszczam sobie tytuły na peceta, bo już nieraz się spotkałem z tym, że próbując odpalić jakąś grę chociażby z lat dziewięćdziesiątych na pececie współczesnym po prostu ma, miałem z tym ogromne problemy, no i trzeba było się uciekać do różnego rodzaju sztuczek, żeby w ogóle taka gra się odpaliła. No i cóż, mam nadzieję, że po prostu jak najdłużej jeszcze wytrzymają konsole z tym, żeby nie przypisywać danej gry do danej konsoli, no i nie wiązać jej z jakimś kontem wirtualnym, bo tak jak wspomniałem, to, że usługi sieciowe na daną chwilę danego giganta mają się dobrze, wcale nie znaczy to, że za kilka lat po prostu taki gigant nie upadnie. No i nie pojawi się kolejna usługa, która wyprze dany, dany, dany system, który na chwilę obecną wydaje się po prostu nie do zastąpienia, czy też jest tak popularny, że wszystkim się wydaje, że będzie istniał w nieskończoność. Tak się składa, że firmy tylko w zdecydowanej mniejszości są w stanie przetrwać kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Najczęściej przecież biznesy są kilkuletnie, no i firma osiąga apogeum swojej popularności w kilka lat, natomiast później zaczyna się już trend spadkowy. No i tak jak już mówiłem, tylko najlepsi i najwięksi są w stanie przetrwać bardzo długi okres czasu, najczęściej po prostu koncentrując się na tym, żeby przejmować konkurencję, czy też wykradać jej pomysły. Tak się to przecież dzieje nie tylko w branży growej od długiego czasu. No i tak jak wspomniałem, ja mam nadzieję, że przez długi czas jeszcze konsole będą się opierać temu, żeby po prostu nie gry były standardowo wydawane na nośnikach, żeby można je było kupić w sklepach. No ale cóż, tak naprawdę zdecydujemy o tym my, czyli gracze, może niekoniecznie ja, bo ja jestem takim graczem trochę starszej daty i po, po prostu preferuję fizyczne nośniki, natomiast młodsi gracze coraz częściej przecież skłaniają się ku temu, żeby kupować cyfrowe wersje. Cyfrowe wersje swoją drogą są dużo taniej udostępniane, chociażby na aukcjach internetowych, no ale ma to swoje niestety złe strony, mianowicie firmy starają się przyzwyczaić do tego, żebyśmy kupowali gry w cyfrowych wersjach, natomiast nie oszukujmy się, z czasem ceny mogą wzrosnąć i po prostu wrócić do poziomu wersji pudełkowych. No a moim zdaniem zdecydowanie warto bardziej mieć wersję pudełkową niż wersję cyfrową. No i kolejna sprawa, poniekąd trochę związana z tym, o czym mówiłem wcześniej. Mnie na przykład do szewskiej pasji doprowadza to, że kupując nową grę nie jestem w stanie w nią zagrać od razu. Najczęściej pojawia się jakaś konieczność ściągnięcia patcha, czy też aktualizacja systemu na danej konsoli, na P S cztery czy na Xbox One. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że zostaw sobie konsolę w trybie standby, żeby pobierała sobie patche, natomiast ja jest, szczerze mówiąc nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania, wolę sobie oszczędzać energię i włączać konsolę wtedy, kiedy mam na to ochotę, kiedy mam ochotę zagrać, a że mam w domu naprawdę sporo maszynek do grania, to często okazuje się, że dany sprzęt po prostu przez długie tygodnie leży nieużywany, zatem nie chcę go mieć cały czas w trybie standby, chcę po prostu sobie włączyć konsolę po zakupie danej gry i sobie w nią komfortowo pograć. No i oczywiście niestety muszę się wówczas denerwować tym, że najczęściej pojawia się właśnie day one patch dla danej gry, czy też aktualizacja oprogramowania. Ostatnio chociażby miałem z tym do czynienia chociażby z Halo pięć Guardians na Xboxie One, kiedy to sobie ściągnąłem grę udostępnioną mi przez firmę Microsoft. No i sobie czekałem kilka dni, zanim ją odpalę.
Pewnego dnia wieczorem postanowiłem sobie ją odpalić, no i jakież było moje zdziwienie, kiedy wówczas odpalając grę musiałem jeszcze poczekać na ściągnięcie dziewięciogigabajtowego patcha, kiedy dopiero mogłem sobie spokojnie, komfortowo pograć. Cóż, tego typu praktyki odbieram jak najbardziej negatywnie, no i nie oszukujmy się, nie są one korzystne, nie są fajne dla gracza, który właśnie chce sobie bezproblemowo, komfortowo pograć. Natomiast z drugiej strony oczywiście nie można powiedzieć tego, że nagle konsole stały się pecetami. To przede wszystkim co je odróżnia, no to przede wszystkim gry ekskluzywne. Tutaj nie ma się co oszukiwać. Ja na przykład zdecydowanie bardziej preferuję konsole nad pecetami ze względu właśnie na ekskluzywy, które się na nich ukazują. Po prostu przyzwyczaiłem się już do wielu marek, które te konsole oferują. Chociażby na PlayStation mamy serię Uncharted, której nie znajdziemy na pecetach. Na Xboxie, na Xboxie mamy Gears of War, chociaż może nie jest to jakiś powalający przykład, bo przecież wybrane części pojawiały się na pecetach. No ale chociażby mamy Halo, które nigdy się nie pojawiło, czy też Forza Motorsport, która to seria nigdy nie pojawiła się na pecetach. Zatem są to serie przypisane do danej konsoli. No i nie wspominam już o Nintendo, które ma po prostu masę swoich marek, masę swoich serii. Być może niektórzy nazywają je wtórnymi seriami, natomiast są to po prostu marki przypisane do danej konsoli i świadczące o jej jakości. No i to mi się jak najbardziej podoba. No i muszę przyznać, że te wszystkie marki wcale nie upodabniają się jakoś do gier pecetowych, dalej zachowują swoją tożsamość. No i pod pewnymi względami dalej przypominają stare, dobre gry konsolowe. No i przede wszystkim pod tym względem ja dalej preferuję konsole nad pecetami. No i kolejny temat jest taki, że cały czas kupując konsolę mamy spokój na jakieś przynajmniej pięć lat, a przecież cykl życia poprzednich maszynek był praktycznie dziesięcioletni, zatem nie musimy dokładać do tej konsoli kolejnych bebechów. Oczywiście niektórzy powiedzą, że przez to możliwości graficzne danej konsoli są ograniczone, ale też pamiętajmy o tym, że przecież twórcy na konsolach dużo bardziej starają się optymalizować gry niż to jest na pecetach, gdzie często po prostu słyszymy tłumaczenia, że jak ktoś chce mieć lepszą oprawę, niech sobie po prostu dokupi kolejne części. Natomiast na konsolach jest to dużo lepiej optymalizowane mimo wszystko. Oczywiście z niektórymi wyjątkami pokroju, chociażby właśnie Assassin's Creed wspomnianego, no ale przynajmniej te gry ekskluzywne są bardzo fajnie optymalizowane, no i chociażby grając w najnowsze Halo, czy też w kolekcji Uncharted mamy pełne sześćdziesiąt klatek na sekundę, gra się w to bardzo fajnie. Ja cały czas wspominam Obliviona, którego kiedyś odpalałem na pececie i wyobraźcie sobie, że mając wtedy całkiem niezły sprzęt, nie był to wprawdzie jakiś high-endowy P C, ale taki całkiem w porządku, który Obliviona na tamten czas ciągnął w około trzydziestu klatkach na sekundę. Musiałem się pomęczyć blisko trzy cztery godziny, żeby tak doprowadzić, tak zoptymalizować sobie sam tytuł, poustawiać różnego rodzaju ustawienia, żeby te trzydzieści klatek na sekundę uzyskać, bo standardowo po odpaleniu gry uzyskiwałem wynik około dwudziestu, może dwudziestu dwóch klatek na sekundę. Zatem właśnie tego typu akcje mnie irytują, jeśli chodzi o pecety i pod tym względem dalej mimo wszystko preferuję konsolę.
Czy zatem konsole coraz bardziej przypominają pecety? Pewnie tak, natomiast nie twierdzę, że one już stały się pecetami. Mimo wszystko posiadają jeszcze pewną swoją tożsamość, której nie zatraciły. No i myślę, że zwłaszcza tytuły ekskluzywne pokazują, że dalej warto kupować te konsole. No i wygodnie się rozsiąść na fotelu, sobie pograć z padem w ręku. Zdecydowanie nie podoba mi się pewien trend, czyli wypuszczanie tych patchy na premierę danego tytułu, natomiast mam nadzieję, że twórcy, którzy, którzy są coraz bardziej krytykowani za tego typu praktyki, po prostu będą od tego odchodzić i coraz bardziej dopracowywać swoje tytuły. Myślę, że po poprzednim roku, kiedy naprawdę wiele tytułów doczekało się zmasowanej krytyki, zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o PlayStation cztery i gry third party, które często były niedopracowane, myślę, że twórcy coraz bardziej będą do tego przykładać wagę, no i z czasem nie będziemy już po prostu się spotykać z takimi przypadkami. Zatem według mnie oczywiście konsole po części przypominają pecety, ale mimo wszystko dalej zachowały swoją tożsamość i ja dalej preferuję właśnie konsolowe granie nad pecetowym, chociażby ze względu na to, że mimo wszystko dalej jest to prostsze i nie trzeba właśnie szukać różnego rodzaju ustawień, czy też dokupować kolejnych bebechów, żeby komfortowo pograć w dany tytuł. Oczywiście dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie, czy Wy preferujecie bardziej pecetowe granie nad konsolowym. Pewnie oczywiście pojawią się opinie, że dzięki pecetom możemy pograć w wiele tytułów od wydawców third party po prostu w lepszych warunkach, w płynniejszej animacji. Natomiast rozważcie wszystkie za i przeciw i oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, co Wy na ten temat sądzicie. Ja póki co będę kończył, już niebawem na moim kanale pojawi się kolejny materiał, ponieważ planuję sesję Q and A, gdzie postaram się odpowiedzieć na wybrane pytania przez Was, które zadawaliście w różnych miejscach na moim kanale oraz chociażby wysyłając pytania na Facebooku. Zatem póki co trzymajcie się ciepło, no i tak jak już Wam mówiłem, liczę na komentarze pod filmem, dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Póki co dzięki za uwagę i do usłyszenia w najbliższych dniach.